Ja jestem zdania, że jak coś działa, jak coś jest sprawne, to tego nie naprawiać. I to ma trochę przełożenie w tym przypadku na czyszczenie karty graficznej, bo nieraz mnie pytaliście, co ile wymieniać pastę termoprzewodzącą. Nie ma jednej daty. Jeżeli ktoś wam mówi, że raz na rok, to niech się puknie w głowę, bo to jest bzdura. Wszystko zależy od przede wszystkim wydajności podzespołów, jak mocno komputer obciążacie, w jakich on warunkach pracuje. No i jest przynajmniej kilka takich składników, które o tym decydują. Jeżeli komputer ma kiepską pastę termoprzewodzącą, pracuje długo pod obciążeniem, a podzespoły są, pod, są wydajne, na przykład procesor o wysokim T D P, to taka pasta, nawet ta najlepsza, zużyje się, wyschnie, straci swoją przewodność wcześniej i będzie trzeba na przykład co pół roku wymieniać taką pastę. Z drugiej strony, tak jak w tym przypadku, gdzie tutaj jest no, bardzo przeciętny procesor, mamy przy tym super chłodzenie, jeżeli chodzi o wydajność, że jest totalnie nieproporcjonalna do wydajności procesora, to podejrzewam, że ta pasta może być lekko przesuszona. W przypadku karty graficznej nie ma sensu jej ruszać, bo się nie, nie przegrzewa po prostu. Ja nie widzę absolutnie sensu tracenia na to czasu.